Następna poprawa publicznej profesora Janiaka, Hanny Zdanowskiej w jej Mediolanie Wschodu. Tu niespełna rozumu Ela Piotrowska z Eski nie zapyta ludzi, czy im się taki widok podoba. Napadać dziennikarzy, jak dzień po zabójstwie dwudziestodwulatka na Piotrkowskiej sześćdziesiąt siedem potrafiła. Tak profesor Janiak poprawia przestrzeń publiczną. Mamy tu skrytkę, gdzie Hanna Zdanowska coś na czarną godzinę ukryła. Mamy reklamy z Dity, zapewne uzgodnione. Mamy wspaniałe tynki, które nie spadają ludziom na głowę. To właśnie oto spasiona Ela Piotrowska pytała. Wszedł pan Piotrkowską? Tak. No i co? Spadło coś panu na głowę? No nie, no to jest chyba bezpieczne na Piotrkowskiej. No tak. Ale było to dzień po zabójstwie. Wieczorem tego samego dnia, kiedy mnie napadła ze swoim niespełna rozumu ćpunem, który ledwo się na nogach trzymał, pewnie kumplem z redakcji. Wieczorem redakcja nasza przechodziła pod miejscem zabójstwa. Dokładnie na po przeciwnej stronie ulicy bójka dwóch pijaczków. Bandyci ze Straży Miejskiej przyjeżdżali i nawet się nie zatrzymali. Po co mają oberwać? Lepiej napadać dziennikarzy. Albo młodych ludzi w ośmiu. Ciekawe, dlaczego bandyci spierdolili, kiedy zobaczyli jeden patrol policyjny, dwie osoby. Największym problemem do Straży Miejskiej są sami strażnicy i sama straż. Zarąbista poprawa przestrzeni publicznej i zarąbisty Mediolan Wschodu. Czy takie obrazki żydowska prezydent Hanna Zdanowska pokazała w Dubaju? Pokazała na targach nieruchomości w Cannes? Swoją drogą nie zamądrzy ci Arabowie, gdzie jest policja religijna Mutawa, skoro wpuściła Żydówkę. Dlatego rąbiemy Mossad, głupich Arabusów, jak tylko się da. Skoro się dają, to trzeba z okazji korzystać. To pewnie jakaś kreatywna grafika Hanny Zdanowskiej. Przemysłów kreatywnych. Ale tu nie zajrzy wulgarny gej bandyta trojanowski, Wilczek, Radio Łódź, Radia Ludzi Myślących. Tyle, że inaczej.
Przed chwilą rodzice zabrali małego człowieka na lekcję przystosowania do życia w Platformie Obywatelskiej. W nowym centrum Łodzi. W nowym porządku świata N W O. Gdyby nie te reklamy, gdyby nie farba, plakaty, pół kamienic w Łodzi by się rozsypało. Nie dość, że większość kamienic nie ma praktycznie fundamentów, bo była stawiana przez prężnych fabrykantów, bardzo bogatych, jako domy czynszowe, które miały przynieść maksymalny dochód. W złotym okresie kapitalizmu, według standardów Bronisława Komorowskiego, to jeszcze nie ma żadnych remontów. A nasza żydowska prezydent jest budowlarzem, jak samo o siebie mówi. O sobie mówi. Cokolwiek to znaczy.